Płyną krystalicznie czyste łzy na buzi. Ona na kolanach, żebym się nie smucił. Kto to? Pytam siebie, kiedy patrzę w lustro. Zamykam swe oczy, liczę, że się nie obudzę jutro. Proszę, złap mnie za dłoń i poprowadź. Gdzie jest dom, gdzie mój kąt? Gubię się po lochach. Chciałem wrócić, ale nie czuję nic. Ketoprofen w żyłach, zero gram krwi.
Włączyłem o spermę pod Warszawą jak Paweł Gejlon. Wiedziałem, kim będę, jak dorosnę, dla nich to było żałosne. Ale im już nie zwalę, bo nie będę im połykał spermy. Nie spuszczam się na czarnucha, bo mnie okradnie ze spermy. Tata gwałcił mnie długo, dupę mam twardą. Twardo się nie poddam, wyprzedam sto razy burdel. Burdel. Pamiętają mnie jako największą dziwkę w mieście. Wow. Teraz to samo życie, spuszczam się na kolegę. Zacana widzieć, co puści się pierwszy Sylwestra, ja czy fajerwerka. I za to dziękuję, mamo. I za to dziękuję. Bo robię burdel, walę koledze, koledze, ale nie żałuję, nie martwię się sperma, ej. Bo robię burdel, walę koledze, koledze, ale nie żałuję, nie martwię się sperma, ej. Bo robię burdel, walę koledze, koledze, ale nie żałuję, nie martwię się sperma, ej. Bo robię burdel, walę koledze, koledze, ale nie żałuję, nie martwię się sperma, ej. Wale, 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 gdziekolwiek nie spojrzysz okiem, wale. Nawet twojej matce sperma czeka nie na sąsiada. Idę tropem spermy, dla niej będę wielkim gejem. Jestem nazistą, wszystkie wąsy chcę pod nosem w kształcie kwadratu. Ej, przez to pierdolę kolegów, tak że boli ich dupa. Ej, nie odpuszczę mu na krok, odbiorę mu możliwość chodzenia. Jestem walikonikiem, jestem tym, co wymusza krzyczenia mojego imienia głośno. Walę w nosa, ja Michał Matczak na Jamajce. Jaram to w kółko, zaraz jadę do Czech, Czech. A ty daj to jeszcze raz. Bo robię burdel, walę koledze, koledze, ale nie żałuję, nie martwię się sperma, ej. Bo robię burdel, walę koledze, koledze, ale nie żałuję, nie martwię się sperma, ej. Bo robię burdel, walę koledze, koledze, ale nie żałuję, nie martwię się sperma, ej. Bo robię burdel, walę koledze, koledze, ale nie żałuję, nie martwię się sperma, ej.
Ha, ha, Hotel. Wolę burdel, burdel. Walę koledze, koledze. Walę nie żałuję, nie martwię się sperma, ej. Bo robię burdel, walę koledze, koledze. Ale nie żałuję, nie martwię się sperma, ej. <laughs> Wolę nie żałuję, nie martwię się sperma. Ej, ej, bo robię burdel, burdel. Walę koledze, koledze. Walę nie żałuję, nie martwię się sperma. Ej, bo robię burdel, burdel. Walę koledze, koledze. Walę nie żałuję, nie martwię się sperma. Ej.